Hejka widzowie, w tym odcinku spróbujemy zrobić hardcore. Czyli bierzemy postać classic, nie wybieramy hardcora, bo będzie bardzo trudno. Jakby nazwać postać. Albo nie. Nie, czekajcie, bo to trochę potrwa mi. Ja muszę najpierw pomyśleć. Wybieramy taką zawsze postać, tylko zrobimy wszystko białe. Może by nic takiej postaci nie robiłem, jeszcze się może włosy też będą kolorowe jakoś. Zrobię takie cytryny, ale biały cały. To tak zrobimy, bo jak będę sobie kupował włosy od i tam takiej z pająków, to Making Classic Master już na random, co nie? Słuchajcie, najlepsze itemy są same z Corruption, ale z Crimson trudno mi powiedzieć, jak to nazwać. Może coś takiego. Jest taka wersja Silver. Bo tylko klikałem. Zostawcie subskrypcję, lajka. Jak może chcecie, to możecie sobie zrobić komentarz. Nie zawsze mogę być aktywny w ten problem, bo jest są wakacje i mogłem teraz dużo nagrywać, ale dużo spędzałam na różnych miejscach. To przez co mi tak jak to przeszkodziło mi w nagrywaniu, to przez to trochę zmarnowałam, ale nie aż tak dużo, więc spróbujemy, że się uda nagrać i to będzie filmik częściowy, w sensie nie zawsze mi się nagrać, spróbujemy jak najwyżej w tym odcinku zrobić, może poza odcinkiem ulepszymy domek, zrobię wybierę tak, że taki słaby domek, lampę tylko potem to jakoś ulepszę, tak że będę miał jakąś bazę, taką ładną. I to będzie akurat chyba wszystko, co ja będę nagrać, ale to poza odcinkiem spróbuję to zrobić tak poza odcinkiem pójdzie. Hardkorowo będę pamiętać, o co powiedziałem na odcinku i wy kurczę. I się stworzyło, dobra. Koniec, teraz już ja jak to wygląda. Dobra, Timmy, nie denerwuj mnie. To mleczak. Słyszałem, że mleczak daje farmę, ale ja sobie nie będę go.
Gdzie jest mleczak? Tu jest mleczak. Nasiona? Da się to jakoś sadzić? Bo ja nigdy nie wiem. To jest kwiatek? Chyba jak tak to jestem w błędzie chyba. Ta potrzeba jest jedna. Łuk? Nie. Drewno plus kamień to jest łuk. A łuk równa się wygrana cała gra. Spróbujemy zrobić tymczasową bazę jaskiniową, jak mi team zginie na... Nie, ja z wami się wolę nie bawić. Kop, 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 kop. On mnie przeskoczy. Cholera. Chociaż trochę, chociaż trochę w ogóle, tak w ogóle to chociaż trochę. Tylko na strzały, ale żeby było dużo tego kamienia. Oj, ale dużo. No to możemy to... Oj, jest źle. Oj, jest bardzo źle. Co ja mam zrobić? Mam co zrobić crafting? Tu czekajcie, tylko przesunę tylko. Fuck, ja mam kamerę, ja nie wiem, gdzie ją przesunąć. To czekajcie, stworzymy crafting i tymczasowo to wszystko. Postawimy go o tu. Fuck, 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 fuck. Robimy łuk i strzały. Rób te cholerne strzały! Trzeba go trafić, trzeba go trafić. Zasada trafić go. Idzie mi nawet dobrze, tylko nie zawsze mi uda się trafić. Wolę nie skakać, tylko jak go nie zabiję. Czy ten niebieski slime się na mnie uwziął, czy mi się wydaje? Tak w ogóle, czemu z tego slime'a fioletowego lecą niebieskie kawałki? Zobaczcie. Widzieliście? To nie jest logiczne. Please. Dobra. Pomożemy może teamowi, ja nie jestem ham. Uratuję się. Nie, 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 on mi zeżarł hajs. Timmy, pokonaj go, żebyś mi oddał hajs. Nie gadaj, że ten slime jest taki głupi. Gdzieś tu slime dystans. Fuck. Muszę od razu biegnąć do tego slama, bo on ma mój hajs. Który wydobyłem. O, tu jesteś. Ty mnie przeskoczyć. Nie, spadaj, spadaj. Postawić na... Pokonam cię i teraz. Dobra, chodź, pójdziesz do teamy. Ty możesz mi tak nisko. Oj, jest bardzo źle. Ty mi strzelaj! W nocy przesadzę w sensie aktywne i Będę mógł to wszystko troszkę się tak. Ja kopię tego dużo kamienia. Spadamy. Tak po prostu. Jeszcze ja tu nie chcę zostać. Mamy pochodnie, ale dzięki slime'owi mamy trochę tego, więc zostawimy może tą jaskinię. Po prostu się nie wyjdziemy. Zabudujemy dziurę. Fuck, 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 fuck. <gasps> Nie, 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 nie. Bij, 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 bij go, bij go. Dobrze. I mamy. A nie możemy to wybudować. Po prostu, żeby mogłem się chociaż trochę leczyć, bo jak wygląda, to nie mamy za dobrej bazy. To jest moja baza. Potem to wymienię wszystko na kamień, czy nie? I te ściany też. Dobra, to jest nasza baza tymczasowa. Nawet nie, to może będzie nasza baza, ale taka bardziej. Fuck, ja zmarnowałam pochodnie. Nie, nie, nie. Co ja robię dziury? Ja nie, ale jestem głupi. To postawię tu. Czemu to się nie? Dobra, dobra, robimy tak. Uuu, a tak ja mogę. Pamiętacie? To jest wasze ulubione strzały. To jest. Fuck. Ten, co mi wiadomo, nie atakuje natychmiastowo, ale zielony atakuje natychmiastowo. Dwa deski. Nie gadajcie. Nie, dobra. To potem będzie trzeba odtąd trzeba będzie zamienić na kamień i takie tam pierdoły. Dobra. Tyle strzał starczy. A czy mi starczy jeszcze pochodnie? No może, ale za to mamy większą obronę. Hehe, pal się. Teraz możemy go dosłownie bić. Wystarczy. O, już spadłem. Nie, nie. O, coś ty. Co ty masz? Pal się. Gin, gin. Ja wolę. Ile ja dostałem hajsu? Co jest? O, mushroom, dobrze. Mamy i jedzenie. Leciał powinien dać szczęście i nam dał śmierć. Tutaj są domy. Widzicie to? To są dosłownie domy. Już? Spadam od ciebie. Będę śmierdzić.
Głupi slime, on mi zabrał hajs. Dobra, najwyżej jak pójdziemy w drugą stronę. Nie. Zakaz iść w tamtą stronę. Zapamiętaj. One mogą mi teraz zabierać hajs. Ale te slimy są chamskie. To jest niepożyteczne i to ten został. O, nie mamy drewna, a zawsze jak nagrywam coś, mamy problemy z drewnem. Musimy wybudować łóżko na swoje pointa, bo nie chcę tak, bo ja wolę spać i przyspieszę trochę ten dzień. Plus będę miał swojego spawn pointa, równa się nie tepanie się ciągle na zewnątrz i będę się tepał w bazie. Co jest zadowalające. Dobra, mamy trochę tego drewna. A, jak będziemy otoczeni. Dobra, jest pustynia, może znajdziemy, nie wiem. A, i sobie nowe te budowle w tej wersji chyba to nie wiadomo. W nowej wersji, Boże, w nowej wersji będą nowe te. Ale wy jesteście chamskie i denerwujące. Dobra, trochę życia, daj życie. Fuck, goni mnie jakiś tam slime, widziałem. Please, ja chcę tylko, o, ten. Ja chcę tylko kaktusy. Tylko jednego ptaka, żeby taki zrobił. O, już się Ej, może weźmiemy to po prostu tak, żeby go... Czekaj, ja tylko sobie wezmę, dobra? Ja tylko sobie wezmę te drewno. Dobra? Fuck. Początki nie są łatwe. I to jak koszmarne. Są koszmarne. Zróbmy bazę. Jakiś lepszy mieczyk, bo tym czymś nic nie zrobimy. Tym nic nie zrobimy. Ja nie wiem. Ten chyba zadaje... Zrobimy klatę, hełm. <gasps> Nie, stać nas na więcej, ale teraz sobie szybko to nałożę, żeby mieć jakąś obronę. O ty gówniarzu walony. Przez ciebie się mój kolega boi się. Wiesz co? Pal się. <gasps> Fuck. Nie, ich jest za dużo. Nie, kaktus. Tak można ich bić, patrzcie to. Ja sobie macham w górę i dół. Dobra, muszę wybrać jakiś dla ciebie domek, gdzieś daleko od mojej. Widzowie mają tego nie komentować, bo to jest moja zasada.
Czemu mam automatyczne wstawianie? Ja nie chcę. Potrzebujemy dwa drzwi, bo jak będzie wysoko, to potem nie zdążę. Zróbmy sobie potem przy okazji drugie piętro, bo zróbmy od razu ścianę. Zróbmy od razu drzwi. Jak ja zobaczę teraz potwora jakiegoś, to jak najszybciej teraz stawić to. Pyk. Teraz robimy ściany. Oświetlać. Co jest? Złoty królik. Dlatego szkoda, że krótko żył. Łap. <gasps> Co jest? Ten dosłownie to złapał. Ty tu i ty tu. No wiadomo, razem mieszka się idę po więcej drewna, bo tak się nie broni. Bo jak się ma tą zbroję, to masz doładowane tak, żeby nie ktoś atakował, to traci życie. Ale tak się będzie miało cały set. I tu zginąłem. Dobra, biorę siekierę i na tego. Dobra. Tak film będzie. A nie, w ogóle może. U. Widzę przygodę. Wyczułam przygodę. Dobra, on się tam wkopie. Please, zaraz. Nie, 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 kupię, kupię, kupię. Gdzie ja jestem? Nie, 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 nie. To zasadzka. O, okłamali nas. Nie. Gin. Szatanie. A co to są szatany? Tak, bo było flash na oczy. Fuck, te zombie podążają za mną. Nie, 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 nie. O, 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 o. I giniesz. I ty. I mamy glasa. A jak chcę wyjść? Nie mamy wyjść. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja nie mam w ręce takie zombie. Zabrał mi. I te, które mam w ręce, to żeby z nich dropnąć ten item i potem, co mi wiadomo, możemy to potem możemy sobie go zrobić gwiazdka. Ale fajnie. Tamci sobie siedzą, sobie tam siedzą.
Widzowie, musimy sobie wybudować bazę, a plus będziemy nas nowe buty. Oj, to jest kilo, 4. 4. Fajna gwiazdka. Robimy taki miecz. My jesteśmy wojownikiem oczywiście. To zbroja się bardzo przyda. Teraz robimy tak. Dziura. Ale nie taka dziura. Lubię takie piosenki. Kto lubi, niech zasubskrybuje. A jak ktoś nie lubi, no to like. Jestem ciekawy, kto nie lubi takiej piosenek. To jest chyba najlepsza piosenka świata. Ej, ja już założyłem, że mam już to. Dobra. I co? No i tutaj będziemy jeszcze kopać sobie kamień, bo musimy jeszcze zmienić tą bazę, bo tak to wygląda jak taki dirt po prostu. <clears throat> Brzydko. Ale też potrzebujemy na piecyk. A potrzebujemy chyba z 20 na piec, więc nie będzie łatwo. Dobra, będziemy już wracać. Ej, nie gadaj. Nie, to nie wygrywam. Czekajcie, czekajcie, bo ja tu ogarniam. Najlepiej to zmienimy, bo ja nie wiem. O, 4 za piecyk? Tanio. O, czekajcie, zmienimy miejsce tej pochodni, bo to brzydko, a może będzie dało się? Dobra, da się. Jest trochę światełka, ale ja chcę takie. My nie mamy żelu, a nie mamy, dobra. Dobra, teraz musimy wykraftować trochę pochodni. <laughs> Ej, my mamy idealnie. Dobra. Nie, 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 nie. Atakuj się. Nie, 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 nie. Nie chcę zginąć. Nie chcę, nie chcę. Zapomniałam zabudować się. Nie, robot inaczej. To jest głupie, jak już nie mogłem ja zginąć. Zapomniałam zabudować, ja się teraz zastanawiam, czy ja zginąłem, więc nie, a to zombie podchodzi. Zabudujmy to czterykratkowo, bo się jeszcze okaże, że nie, w tej aktualizacji mogę kopać. No jakby się tak okazało, to bym był taki zły. To możemy schować. Dirt jest potrzebny na... Co jest nie? Czemu możemy to wyciągnąć tylko trzy? Może nie, czy tylko to jest do... Ważne. To kupimy więcej kobla, bo bez kobla nie ma... Bez kobla tego nie może być. Naboi do łuku i nie może być potem walki z bossem, bo będę potrzebował strzały, a borsy chyba. Czekajcie, bo...
Oj, chyba jeszcze nie ma kobla. Ale wysuwam kolejny, widzę. Fajny jest ten ekran 2D. Ja lubię takie 2D, co nie, więc ja tutaj pójdę pokopać sobie. Ja zawsze lubiłam kopać. Jak byłam dzieciakiem, lubiłam kopać, strzelać z łuku i takie tam. A jak chcecie teraz zapytać się, czemu ja zaczęłam lubić grę Terraria, to ja wam tak jakby opowiem małą historyjkę. Jak byłam jeszcze trochę młodszy, po prostu sobie gram, patrzę na Playu, co można zagrać. No i patrzę, jest taka gra jak Terraria. Mówię, co się dzieje, ja cię. U mnie teraz okno otwarte, bo jest dzisiaj bardzo gorąco i przez to mam otwarte okno, a się tu nie chce gotować po prostu w tym domu. I chyba jak będzie 20 minut minęło, no to możemy po prostu zrobić następne cięcie i do następnego chyba będzie. Ja tylko wykopię ten kobel i po prostu poza odcinkiem ulepszę ten domek. Wygląda tragicznie. No. Jak chcecie coś ocenić, po prostu lajkujcie i piszcie komentarze, co chcecie, co chcecie, nieważne. Nara.